Dobra, witam serdecznie. Liczby x, y i 19 tworzą w podanej kolejności ciąg arytmetyczny, przy czym x plus y równa się 8. Oblicz x i y. Teraz, co my wiemy? Że ten środkowy wyraz y będzie równy sumie 19 plus x podzielonym na 2. Bo taki jest wzór na. Jak mamy środkowy wyraz, to jest w arytmetycznym to jest suma poprzedniego, czyli x, i kolejnego po y, czyli 19, podzielimy na 2. Mnożymy razy 2 obie strony, mamy, że 2y jest równy 19 plus x. I wiemy też, że x plus y równa się 8, to możemy z tego wyznaczyć, że x jest równy 8 minus y. Po prostu y przenosimy na drugą stronę i za x tutaj podstawiamy. I mamy coś takiego, że 2y równa się 19 plus x, czyli będzie plus 8 minus y. Y na drugą stronę będziemy mieć 2y plus y, bo zmienia się znak na przeciwny, jak przenosimy na drugą stronę równania, to się równa 27, czyli mamy, że 3y jest 27, no to y wyjdzie nam 9, jak podzielimy obie strony na 3. Jak jest y 9, no to widzimy, że różnica będzie 10, to będziemy mieć tak, tu będzie 9, tu będzie 19, a tu będzie minus 1, bo minus 1 plus 10 jest 9 i plus 10 19. Ale nawet mamy przecież tu przepis na x, to moglibyśmy to w inny sposób tutaj policzyć, ano w taki, że x to się równa 8 minus y, a y nam wyszedł 9, czyli 8 minus 9 wyszło nam, też wyjdzie na minus 1. Czyli i tak wychodzi to samo. Dziękuję serdecznie za uwagę.